Na kanale Teamix on Shorts. I dzisiaj gramy w grę Tank Stars chyba. Jakoś tak. I to jest pierwszy odcinek. To? Okej. Kiedyś grałem w tą grę, pamiętam. Ale myślałem, że się z wami podzielę, więc chyba tak. Fire chyba. Ale go wysadziło. Ale go wysadziło, ludzie! Kurde. Dobra, tamta runda nam bardzo powiodła się. I nie wiem, dziwnie trochę. O, open. Jakaś skrzynka. Chest. Uuu, spin, spin. Ile? O, tych wybuchów mamy 5 chyba. Czyli fajnie. O. Daily gift. O, clam. Yep. Dobra. Available open. Dobra. Openujemy chesta. Kolejne losowanko. 750 monet. O, i mamy 1000. No, więc ten. Mamy 1200, jak już widzieliście. I kart? Nie, nie chcemy. Ale właśnie coś tutaj jeszcze. Okej, ale 5 kart ja nie chcę. Poczekajcie. Coś tutaj mi się wydawało, że kiedyś się coś dało kupować w tej grze. Ale nie wiem. Okej, no to damy. A właśnie, tutaj się dało kupować. Takiego czołga mamy. Dobra, to kupujemy. Okej. No więc. O, już kliknęło nam play automatycznie. Zajedziemy sobie do tego typka trochę. Czekajcie. Nie, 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 nie. Ja jeszcze sobie trochę podjadę do pana. A ja mam ograniczoną ilość paliwa. Dobra, fire! Dobra. Ziom. Ej, co mu tak mało zeszło HP? U, on ma jakiś ten. Kurczę, kurczę, dobrze, panie. Nie wiem, weźmiemy to może. Przetestujemy sobie to na panu. Jakieś słabe. A, zadało mu trochę, 102 chyba. Tylko chyba przegramy, widzowie. Zmienimy sobie na ten, na to coś, ale chyba musimy sobie trochę podjechać do pana. Tak, właśnie tak. Hehe. I co? Typie. O, zebrałem. Unu, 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 unu. Czekajcie, panowie i panie, tutaj zaraz. Chwilka. Musimy się troszkę cofnąć.
A masz! O nie. Chyba źle. Jest! Dobrze, dobrze! Wybuchło! RIP! Ha! Dobra, widzowie, więc mamy jakiegoś chesta nowego. O kurcze! O kurczaki, ile będzie? Ile będzie? O, 500! Dobra, więc... O, ma jakieś tutaj mamy jakieś... O, easy, easy dajemy. Choose. Choose, dobrze. A to będzie ten. Dobra, bo w sumie tylko takie mam, więc wyczuzowałem te, co mam. A, ja chyba wiem, o co tutaj chodzi. Takie coś było rzeczywiście w tej grze. O nie, nie mam paliwka już. Kurde, zginiemy. Widzicie? Właśnie to jest głupi Team Ixon. <laughs> Dobra, jedziemy, podjeżdżamy. Wolniemy sobie. Ha, i co teraz? Uuu, kombo razy 5, rip, pięknie. O nie, w międzyczasie, kurczę, coś mi się odwaliło chyba. W tego pana trzeba tutaj. O, on mnie zabił, on mnie zabił, to on. Albo, o, poczekajcie. Fire! Źle. Psik. Jak dwa czołgi tutaj są? Ej, ej! Ja zaraz dednę. Tego typa musimy... No i nie trafiłem. Okej, no więc... O nie, o nie! Nie no, tak się nie umawialiśmy. Power, damy więcej powera. Dobrze, więc... Combo razy 4. I co? You dead, kurde. Dobra. Więc subskrybujcie kanał i to by było na tyle. Do widzenia. Pa.